Halo? No siemanko, siemanko, witam was na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie we Fortnite'a i spróbujemy znaleźć nowy przedmiot, jakim jest jetpack. Eee, jak wiecie, zacząłem już nagrywać z Fortnite'a trochę. No czekajcie, bo ja coś popsułem. Dobra, to nic. Dobra, nice. No i dzisiaj spróbujemy, postaramy się znaleźć najnowszy jetpack. Mamy też na mapie nową miejscówkę, o tutaj. Miejscówka, bardziej rozbity ten statek z Daily Bugle. Spróbujemy to zrobić. Wczoraj mi wychodziły, ale... No dobra, skolapsowałem się. To nic. Mamy miejscówkę. Na Daily nie chcę lecieć, bo trochę dużo typa będzie. Ale możemy polecieć na cichym. Ty, jakiś chłop, który ma pierwszy level, jakiś... Jakiś są na... Co tam właśnie jest? Te, tak, ale dzisiaj mi nie dopisuje. <clears throat> Na pewno wczoraj był jeszcze gorszy. O, tu mamy pompę od razu. Niebieską. Bo tu mamy auga.
To jest wejście, nie? Tu jest, a tu druga pompa. Dobra, wolę tą, bo to jest szybka. Chociaż nie, dzisiaj zagramy sobie tą. Dawno nią nie grałem. Co jest? No, nie, tej rakietnicy nie biorę. Nie, nie. Za dużo bólu mi sprawiła. Dobra, więc zaraz polecimy może gdzieś na słodkie skrzyżowanie i tam spróbujemy znaleźć ten jetpack. A jeżeli nie będzie, no to wam tylko mówię, że jest nowy jetpack, są nowe jakieś takie coś z jajkami, taka wyrzutnia. Nowa miejscówka, tak jakby. A tu słyszę ulepszonego chesta. O nie, snajperka. Co? Tego tyle może wypaść? Dobra, nie lubię tych C czwórek. Aura. <clears throat> Dobra. Założyłem też swojego Twitcha. Franek jedenaście dziesięć. Więc zapraszam. Prawie codziennie są live'y. No to lecimy na typów. <clears throat> Dobra, może tu jakiś kolega będzie, przyjaciel mój najdroższy. Tam, żeby nie rozproszyć typów. Masów na razie mamy. Kuba, nagrywam odcinek, naura ci. Dobra, to jest taki mój kolega. Bez P M A grać? Nie, bo mam ten. O, jest! To jest chyba słabe, więc nie będę brał. To wyrzuca jaja i zadaje chyba sześćdziesiąt, jeżeli się nie mylę. To nie jest aż takie dobre. Tutaj obstawiam P M A. Pomyliłem się. Dobra, to lecimy na słodkie skrzyżowanie i tam spróbujemy znaleźć nowy jetpack.
sześćdziesiąty piąty level prawie mam. Więc nice. Przepraszam, że odgłosy w tle, ale tam mój brat jest. Więc się nie martwcie. Ma dopiero trzy lata, pół, więc duży chłopak już jest. Ale jeszcze tak. A dalej muszę tam dojść. Jak może ogląda-, oglądaliście mojego live'a, to wiecie, że mam rękę lewą. Ale jakoś sobie radzę. Na pewno trochę słabiej mi idzie. Ale Fortnite'a będą się pojawiały bardziej systematycznie, bo z Brawl Starsa mi się tak nie chce wrzucać. Ale z Fortnite'a jak najbardziej. O, typ. No dobra, więc może pójdę na jakiś tryb kreatywny. <clears throat> Ile to odcinek trwa? osiem minut. Dobra, no to jeszcze chwilę. Dobra. To na jakiś tryb kreatywny możemy na chwilę pójść. Dosłownie pięć minut. Możemy pójść na Zone Wars Agencja. <clears throat> Dodawajcie do znajomych. Tutaj macie nick. Czytuję. Więc pięć minut sobie tego zagramy, bo odcinki to piętnaście minut musi być. <clears throat> Aha, nie gadajcie. A ja jestem głupi. Dałem prywatną. Czemu nie publiczną? <clears throat> Dobra, to dajemy publiczną. Dobra, publiczna. W następnym odcinku to pewnie będzie, myślę, losowy skin z karnetu challenge.
Alors on danse.
Możecie napisać coś w komentarzu, ściszyć mikrofon czy zgłośnić. To wtedy będę wiedział. Może mam trochę chrypnięty głos, ale to mam zdarte gardło, bo dzisiaj dużo krzyczałem. To nic. No nie, z dwóch. Dobra, to robimy oro, panowie. No nie, ty nie jest ich tak mało. Ja myślałem, że ich jest trochę mniej nawet. Dobre. Dobra pompa, ale ja jej nie lubię.